Co się wydarzy w trzydziestym ósmym odcinku tureckiego serialu Złoty Chłopak? Ferit bije też Yusufa, który idzie na skargę do Kazima, zdradzając mu, kiedy naprawdę zrobiono zdjęcie. Ojciec Seiran wpada w furię i o wszystkim mówi Halisowi. Ferit boleśnie przekona się o sile dziadka. Sprawdź, co jeszcze się wydarzy w trzydziestym ósmym odcinku Yali Kapkini, streszczenie trzydziestego ósmego odcinka, Złoty Chłopak. Ferit bije też Yusufa, który idzie na skargę do Kazima. Informuje go, że zdjęcia Ferita zamieszczone w prasie są nowe. Wściekły Kazym udaje się do Halisa i oświadcza, że wobec takiej hańby zabiera do siebie obie córki. Halis prosi go o zwłokę. W obecności całej rodziny pyta o te zdjęcia Seiran, która wyznaje prawdę. Halis policzkuje Ferita tak mocno, że ten pada na ziemię. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to data debiutu nowego tureckiego serialu Złoty Chłopak, turecki. Yali Kapkini, który będzie emitowany o stałej porze na antenie T V P jeden, nowe odcinki o godzina czternastej, powtórki o godzina szósta pięć.